Myślę, że w debacie o aborcji i dzietności kobiet potrzebny jest głos prawdziwego specjalisty, czyli mnie. I dlatego wypowiem się w imieniu wszystkich kobiet, bo jak już ustaliliśmy, jestem ekspertem w tej materii. Czy kobieta powinna mieć prawo do aborcji? Tak. Pod warunkiem, że ma dobry powód. Jakie są to powody? Na przykład kobiety może być nie stać na dziecko i nie chce zmuszać potomka do życia w ubóstwie. Bardzo dobry powód. Ciąża może być wynikiem czynu zabronionego. Bardzo dobry powód. Proszę Państwa, gdyby ktoś mnie się włamał do mieszkania, wszystko w nim zniszczył i zostawił jeszcze w środku brzydką kanapę, też bym chciał się tej kanapy, prawda, pozbyć. I w końcu kobieta może dziecka po prostu nie chcieć. Bardzo dobry powód. Gdy ja czegoś nie chcę robić, to tego nie robię. I nikt nie zmusza mnie, żebym to robił przez 9 miesięcy, często ryzykując zdrowie, czasem życie, a na koniec, żebym stracił pracę, bo pan Janusz, u którego pracuję, myśli, że moim urlopem macierzyńskim robię mu na złość i dodatkowo go jeszcze okradam. Ale mamy kryzys dzietności. Kobiety muszą rodzić więcej dzieci, ale, jak same twierdzą, nie mają z kim. <laughs> Wiemy, mnie też zszokowała ta informacja. I tak, żeby podać kilka przykładów, Pan Adam został odrzucony przez potencjalną partnerkę tylko dlatego, że gardził kobietami. Tak, już takie drobnostki potrafią zniechęcić kobiety do partnera. Kolejnym kawalerem jest pan Andrzej, lat 28. I pan Andrzej został odrzucony tylko dlatego, że nie mógł przestać porównywać partnerek do swojej mamy, która według niego była najlepszą kucharką na świecie i nigdy nie narzekała na to, że musi po nim sprzątać. I ostatni przykład, czyli pan Stefan. Pan Stefan marzył o tradycyjnej żonie, kobiecie, która by zajmowała się domowym ogniskiem, wychowywała dzieci, podczas gdy pan Stefan by na ten dom zarabiał. No, pan Stefan nie został odrzucony per se. Pan Stefan niestety zderzył się ze ścianą. Okazało się, że za swoją pensję, czyli 4, czasem 5 brutto, może utrzymać co najwyżej siebie i pół psa w Grudziądzu. Reasumując, możemy wysnuć bardzo prosty i oczywisty wniosek, że za kryzys dzietności w naszym kraju odpowiadają oczywiście kobiety, które mają wygórowane wymagania i są wybredne. Na domiar złego same nie wiedzą, czego chcą. I raz mówią, że chcą czułego partnera, a raz mówią, że chcą partnera, który <laughs> będzie się z nimi <laughs> zajmował dziećmi. No tak, ja osobiście nie mam rozwiązania tego problemu, ale też osobiście nie przepadam za dziećmi. Dziękuję Państwu bardzo. Pytania.